Cześć, z tej strony Rabe i witam Was na moim kanale. E, ja jestem świeżakiem, jeśli chodzi o nagrywanie filmów na YouTube, czy tam jakichś odcinków i tak dalej. Ale już tak jakiś czas temu zastanawiałem się nad tym, bo dużo gram, czy na konsoli, czy na komputerze. No na komputerze jest to szczególnie Minecraft. No i tak właśnie siedziałem, zastanawiałem się, mówię, kurde, może fajnie by tak zacząć nagrać coś, może akurat się komuś spodoba i tak dalej. No i dzisiaj nadszedł ten dzień, sądny dzień. Mówię, dobra, to jest ten czas, siadam, nagrywam. Od razu na wstępie mówię, że nie mam jakiegoś super mikrofonu. Wydaje mi się, że póki co na sam początek na te potrzeby ten wystarczy. Nie wiem, no zobaczymy. Jeśli się kanał jakoś rozwinie, bardziej, bardziej zwiększy, zwiększy swoje zasięgi i tak dalej, no to pomyślę nad zmianą sprzętu i tak dalej. Jak pewnie widzicie, będziemy grać w Minecrafta. Serię chcę nazwać Nowa Przygoda. Minecrafta mam na Windows dziesięć. Jest to wersja Windows dziesięć Edition. Jak dla mnie jest dużo płynniejsza, bardziej wydajniejsza. Czytałem opinie ludzi, jeśli chodzi o jeśli chodzi właśnie o tego Minecrafta, że a, to nie Minecraft i tak dalej. Grałem w obydwie wersje, jak i tą na Javę, i, i tą właśnie Windows dziesięć Edition i dla mnie, no ta jest po prostu dużo płynniejsza. Nie wiem, no ale to może jest po prostu kwestia gustu. Dobra, e, nowa przygoda. Survival. E, domyślny tryb przetrwanie, poziom trudności normalny, bez żadnej mapy początkowej. Świat jest skończony. Jeśli chodzi o ziarno generatora, wydaje mi się, że weźmiemy sobie losowe, kodów włączać nie będziemy. No dobra. Niech nam się tutaj świat ładnie wczyta. Yy, bardzo chciałbym Was prosić, jeśli spodoba Wam się ten filmik, zostawcie komentarz, napiszcie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. No jestem tego bardzo ciekawy, no bo to jednak będzie moja pierwsza seria, pierwsze takie nagranie filmiku. Dobra, niech ten świat się nam tutaj ładnie doczyta. No i z takich bardziej organizacyjnych rzeczy odcinki na sam początek wydaje mi się będą po około dziesięć, maksymalnie piętnaście minut. <clears throat> Przepraszam. Pierwszy upadek. Tak jak mówię, jestem początkowy, początkujący. Nie wiem, czy, nie wiem, czy będę miał gadane i tak dalej. Ja prywatnie gram w Minecrafta bardzo dużo, no i w sumie to w, w The Sims, ale nie wiem, czy z tego pojawi się jakaś seria. Kurde, to nie lubię takich miejsc, jak się respię w takich miejscach.
No ale cóż, yy, w sumie tam widziałem węgiel. Wiadomo, pierwszy, pierwsze zagranie w Minecrafta to co trzeba zrobić? No, oczywiście ściąć drzewo. Nie lubię tych dużych drzew na sam początek. No, dobra. Yy, zrobimy sobie tak, że wkopiemy się do tego od góry. Zrobimy sobie drzewo, wiadomo, crafting, jakieś podstawowe narzędzia i tak dalej. Poszukam miejsca na, na osiedlenie się. Yy, jeśli chodzi o mody i tak dalej, no jak pewnie wiecie, na Minecrafta, na Windows dziesięć Edition nie ma modów. Znaczy wiem, wiem, że na pewno jest Optifine, będę go miał, póki co jeszcze go nie mam. Są minimapki, ale te minimapki nie działają tak, jak działać powinny, dlatego też ich nie będę mieć. A tak to planuję, żeby ta seria była całkowicie bez modów. Mm, dobra, to sobie weźmiemy. Tylko mnie nie bij. Ała! Dobra. Mm, tu już widzę jakaś jaskinia, coś. Tu sobie jeszcze zbierzemy, żeby mieć na początek co jeść. Dobra, w sumie trzeba by było poszukać jakiegoś miejsca na sam początek dobrego. Kurczę, nie lubię takich górzystych terenów. Ja zawsze osiedlam się na terenach płaskich. A tu... Oho. Oho. Och, dobra. Ale tu widzę, mamy żelazo, tam był węgiel. Więc może jednak gdzieś tutaj... Dobra, nie, na początek zróbmy tak. Bez tej książki. Zrobimy sobie crafting, podstawowe narzędzia. Dobra. Okej, patyki. Wystarczy. Na pewno kilof, na pewno łopata, na pewno siekierka i miecz. Podstawowe narzędzia. Pyk, łopata i miecz. Super. Troszkę sobie tu od razu poukładam, że tak powiem, po swojemu. Tak, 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 to sobie zrobimy, żeby coś zjeść. Dobra, crafting zabieramy. W sumie przydały się jakieś owieczki, żebym nie musiał się nigdzie, nigdzie chować na noc. No i z takich spraw organizacyjnych, co jeszcze? Tak jak mówię, te odcinki będą, o jest owieczka, maksymalnie dziesięć piętnaście minut na sam początek, jeśli kanał jakoś tam się przypadnie do gustu, polubicie czy coś, to te odcinki będą dłuższe. <clears throat> Będę budować poza odcinkami, jeśli chodzi o jakieś większe budowle czy coś, ewentualnie dokończyć na odcinku, później wam pokażę, no bo to jednak w te dziesięć piętnaście minut nie zrobimy zbyt dużo.
A jednak chciałbym, żeby ta gra się rozwijała. Kurczę, nie wiem, w którą stronę iść. Ja nie chcę przy górach. Pójdziemy tam. W sumie fajnie by było jakąś wioskę na sam początek ogarnąć. A, dobra. Zejdziemy sobie tutaj. Przepłyniemy sobie. Ok. Przepłyniemy sobie kawałek, zobaczymy, czy tam coś jest. No jeśli nie, jeśli nie znajdę jakiegoś, no to po prostu poza odcinkiem sobie poszukam. Yy, z kwestii organizacyjnych czy coś jeszcze? Chyba nie. Jeśli będziecie chcieli, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, czy tam komentarz, nawet zasubskrybować. No ja na, nie, nie oszukujmy się, nie liczę na sam początek tam na jakieś subskrypcje czy coś, ale jeśli się wam będzie podobać, podeślijcie linka do znajomym, do swoich znajomych, yy, do tych, którzy oglądają oczywiście Minecrafta. Może się komuś spodoba, może nie. Jeśli się podoba, napisz komentarz. Jeśli się nie podoba, też napisz. Jeśli chciałbyś, żebym coś zmienił, też napisz. Ja będę brał, postaram się brać. Kurczę, to są wszędzie te... Może pójdziemy za góry. <clears throat> Postaram się po prostu wziąć wszystkie, wszystkie komentarze do serca. Dobra, zjedzmy coś. Postaram się wziąć wszystkie komentarze do serca. Jeśli coś, coś trzeba będzie zmienić, to zmienię. Dobra, przypłyńmy sobie wodą. E, dobra, co my tu mamy? <laughs> Może w sumie jakieś, od razu się, się zrobi jakieś koblowe narzędzia. Tu chyba nic nie ma. Przepłyniemy tam dalej. No nie. Dobra, wiecie co? Jak już tu jestem, to zrobimy sobie tak jakieś tam narzędzia z kobla i tak dalej. Tak na sam początek w sumie. Dobra, ładnie. Chociaż w sumie sobie może tu zostanę, póki co. Jakby przyszło noc, jakieś schronienie mieć. Aczkolwiek przydałby się węgiel, żeby po ciemku nie siedzieć. Jakieś pochodnie zrobić. Och. Dobra, tyle wystarczy na narzędzia podstawowe. Zebrałem crafting, zebrałem crafting. Dobra, myślę, że na sam początek tutaj... Chociaż miecz... Na pewno sobie muszę zro- zrobię sobie na razie miecz i kilof. Mhm. Miecz i kilof. Hmm, jakiś węgiel? Dobra, jest jakiś węgiel. Wykopmy go sobie, zużyję te... Postaram się zużyć te drewniane narzędzia, ale wiadomo jak to jest. One są w sumie tylko po to, żeby żeby na sam początek jakoś przetrwać. Tak. Dobra. Mamy pochodnie, także myślę, że na sam początek jest... Sobie tutaj ładnie tylko oświetlimy, żeby nam się tu nic...
Dobra, mamy jedną wełnę. Myślę, że będę kończył ten pierwszy odcinek. Tak jak mówię, poza odcinkiem znajdę sobie jakieś znajdę sobie jakieś miejsce do, do osiedlenia się i tak dalej. Może znajdę jakąś wioskę. Gdzieś tu po prostu pochodzę w okolicy. Poszukam jakiegoś wygodniejszego terenu. Bo tak jak mówię, nie przepadam za zabudowaniem się w górzystych terenach. No dobra, i to by było, myślę, na tyle w, w dniu dzisiejszym. I tak jak mówiłem, jeśli się Wam podoba, napiszcie mi w komentarzu, zostawcie łapkę. Możecie nawet zasubskrybować, będę bardzo wdzięczny, napiszcie jak, jak, wam, jak, jak widzicie tą serię i tak dalej. Myślę, że jakoś się dogadamy. Także dziękuję za oglądanie, był z Wami Rabe i życzę Wam miłego dnia. Pa!